Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla Was kolejny materiał związany z bijatykami, z kontrolerami, a głównie konkretnie chodzi o arcade sticka. Pokażę Wam, jak będę wymieniać moje przyciski nowe, które niedawno do mnie przyszły w moim arcade sticku, także dla ciekawskich myślę, że idealny materiał. Może w przyszłości sami będziecie chcieli rozkręcić swojego arcade sticka i wymienić przyciski, więc zapraszam do materiału. Ok, a więc tak jak wspomniałem, dzisiaj będziemy zmieniać przyciski w arcade sticku. Pokażę Wam, jak to się robi, jak to wygląda, jakie mam przyciski i jakie też przyciski kupiłem. A więc tak, będziemy zmieniać na przyciski od firmy Qanba. Bardzo dobra firma, bardzo dużo arcade sticków mają i fajnych arcade sticków, a do tego mają teraz jeszcze dodatkowo przyciski. Tutaj macie dokładny numer, jakie ja mam przyciski. Gravity Button model 30 KS. To są przyciski wyciszone, które są cichsze, silent button tak zwane, i tak one się prezentują. Są tam dostępne w jakichś 8 czy nawet 10 kolorach, w dwóch wymiarach 30 mm, czyli takich jak te standardowych, i 24 to są te mniejsze, takie bodajże chyba są w hitboxach używane. Także tak wyglądają te przyciski. No i zobaczymy, jak się będą sprawować. Pierwsza rzecz, jaką musimy oczywiście zrobić, no to mojego arcade sticka wcześniejszego, w sensie <laughs> aktualnego arcade sticka, którego tutaj mam, musimy rozkręcić. Jeżeli chodzi o te przyciski, to tutaj dwa przyciski mam oryginalne z arcade sticka Hori Fighting Edge. Tych dwóch nie wymieniałem, bo nigdy ich nie używam w bijatykach. Maksymalnie nawet w Street Fighterze używałem po 3 zestawy przycisków, a jeżeli te używałem, no to bardzo rzadko. W Tekkenie głównie używam 4 tutaj tych przycisków i czasami tych, więc nie są one potrzebne. Więc tak, dwa tutaj są oryginalne, a tych tutaj 6 przycisków, które widzicie, 3 u góry i 3 na dole, to mam te przyciski od lat. Nic się z nimi nie działo, ale wiadomo, oczywiście dla estetyki czy dla spróbowania czegoś innego chcę sobie te przyciski wymienić. To są przyciski, te 6 przycisków to są przyciski bardzo dobrej firmy, bardzo znanej firmy. To jest firma Sanwa, pisze się Sanwa i to są takie podstawowe przyciski polecane przez bardzo, bardzo wiele osób, więc tak jeżeli chodzi o przyciski. Dwa oryginalne z Hori Fighting Edge, bodajże to była firma Kuro, a tutaj mamy 6 przycisków firmy Sanwa, także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o moją tutaj gałkę w tym arcade sticku, mam ją od jakiejś półtorej miesiąca i jest to EST Mol Alpha N, gałka prosto z Korei. No to już taki wyższy level, bym powiedział. Naprawdę dobra gałka, mogę polecić. To jest gałka koreańska, czyli wszystko idzie po kole, jak widzicie. Nie mamy nigdzie tych tutaj kwadratu, że tak powiem. Nie idzie po kwadracie gałka, tylko mamy koło bez żadnych jakby ostrych kątów, nie? Także tak to wygląda, ale dzisiaj zajmiemy się oczywiście przyciskami. Pierwsze, co musimy zrobić tak naprawdę, to rozkręcić arcade sticka z tyłu. Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy 6, 6, tak? Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tak jest. 6 śrubek, które trzeba odkręcić, żeby zdjąć tą pokrywę na dole. Oczywiście nie muszę chyba mówić, że jeżeli rozkręcicie arcade sticka, no to tracicie gwarancję. Nawet tutaj jest taka plomba. Ja już wiele razy tego arcade sticka rozkręcałem. Tu jest taka plomba, która mówi o tym, że tracicie gwarancję, jeżeli arcade sticka przykładowo rozkręcicie, nie? Także teraz zabieram się szybciutko za rozkręcanie tych śrubek i może będzie materiał przyspieszony momentami i zobaczymy, jak to pójdzie. Ok, mamy przyciski tutaj rozkręcone, teraz zdejmujemy pokrywę. Boom. Proszę bardzo, tak to się prezentuje w środku. Tak wygląda w dużym skrócie arcade stick w środku. Tutaj macie oczywiście cały mechanizm, całą gałkę, to wszystko trzeba było rozkręcić. Jak wymieniałem gałeczkę, tutaj podpiąć te wszystkie kabelki dookoła i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy przyciski, które też już kilka razy, w sumie raz zmieniałem, czy tam dwa razy, ale no tutaj są przyciski, będziemy musieli te przyciski odpiąć i włożyć przyciski nowe. Także chwilę niech sobie tutaj arcade stick oczywiście poleży, a ja powyjmuję te nowe moje przyciski. Tak jak wspomniałem, firma Qanba, Gravity Buttons to są przyciski, które możecie tutaj, do których możecie też zamontować tutaj obrazek w środku. Można je otworzyć, rozkręcić w jakiś tam sposób, podważyć, otworzyć i możecie tutaj małą, przezroczystą, jakby możecie małą karteczkę nadrukować i w środek możecie włożyć karteczkę z jakimś obrazkiem, który tam powiedzmy sobie wydrukujecie i tak dalej, także będzie obrazek prześwitywał. Też jest taka opcja, ja na razie tego nie robiłem, bo nie jest mi to potrzebne. Zobaczę, jak one będą wyglądać i działać w oryginalnym stanie, że tak powiem. Ok, wszystkie przyciski mamy wyjęte, jakby kolejność ich ani nic nie ma znaczenia, także niech sobie na razie tutaj poleżą. I teraz wyciągamy stare przyciski. Tutaj też nie ma to większego znaczenia, gdzie który jest. Znaczenie ma tylko to, żebyście w odpowiednim miejscu podpięli te kabelki, czyli każdy z przycisków ma po dwa kabelki, po dwa jakby wejścia z jednej i z drugiej strony. No i odpinacie te wejścia i w nowy przycisk wpinacie ponownie te kabelki. Nie tak, że najlepiej to robić po jednym przycisku, żeby nic się nie pomieszało. Ja teraz będę wyjmować po jednym przycisku i będziemy montować nowy. Ok, naciskamy przycisk. To jest najgorsza część, bo musicie nacisnąć przyciski z obu stron i następnie jakby go wypchnąć w dół, żeby wyszedł. Także no to nie jest komfortowe, szczególnie przy nagrywaniu, ale o, Poszło, wcisnąłem dwa tutaj takie przyciski z obu stron są, które musicie wcisnąć, popchnąć przycisk i on wtedy sobie wyjdzie bez żadnego problemu, nie? No oczywiście podczas nagrywania nie jest to jakoś super komfortowe, ale nie jest też jakoś mega ciężkie. No i teraz montujemy drugi przycisk. W sensie montujemy nowy przycisk. Proszę bardzo. Wciskamy go najpierw tutaj, o, odpowiednie miejsce jest, siedzi. No i podpinamy te dwa kabelki, które tam były, nie? Także najpierw kabelek numer 1 i teraz kabelek numer 2. Uważajcie, żeby tych pinów, tych wszystkich rzeczy tutaj nie pogiąć, ale też sprawdzajcie, żeby jakby weszło wszystko do końca, nie? Mamy podpięty, sprawdzam, czy jest ok. Wydaje się, że tak, wydaje się, że mocno siedzi. Od razu sobie sprawdzę ten jeden przycisk, jak to wygląda. No jest różnica, czy to w dźwięku, czy w dotyku. Są takie bardziej miękkie i cichutkie. Wy tego pewnie nie będziecie słyszeć na mikrofonie, bo ja mam to tak zrobione, żeby wyciszało takie kliknięcia, ale możecie mi uwierzyć, o jakieś 30, może 40% jest to cichsze. Także jeżeli ktoś by chciał takie przyciski jakieś silent, żeby po nocach grać, a kogoś nie obudzić, no to możliwe, że jest to fajna opcja. Także pierwszy przycisk zmieniony, lecimy z resztą. Ok, drugi przycisk wyjęty. Naprawdę no, największy problem zawsze jest z wymontowaniem tych przycisków, żeby równo to jakby wcisnąć i żeby one wyszły, ale jeżeli Wam się to uda, no to nie ma większego problemu. Szczerze polecam Wam robić tego typu operacje najlepiej na kolanie, ponieważ wtedy możecie arcade sticka położyć na kolanach, jest mięciutko, też jakby ta drążek, gałka Wam nie przeszkadza w żaden sposób i możecie bez żadnego problemu sobie to wszystko montować, nie? Także polecam Wam to robić właśnie na kolanach, pomiędzy nogami, bo wtedy jest po prostu łatwiej. A no ja tutaj, jako że nagrywam, no to pokazuję Wam to wszystko w ten sposób. Upewniam się, że wszystko jest dobrze wciśnięte, żeby w przyszłości, wiecie, nie trzeba było bez sensu tego wszystkiego rozbierać. No i mamy drugi przycisk, lecimy z resztą. Tutaj pewnie troszeczkę też materiał przyspieszę, żeby to nie trwało nie wiadomo jak długo. Widzicie, dwa przyciski zrobione, po dwa kabelki zmienione, także jeszcze zostało ile? 4, 6 przycisków zostało do zmiany. Ok, jak widzicie, połowa za nami, 4 przyciski górne zmienione. Tak to wygląda na ten moment. Także zostały jeszcze 4 i mamy wszystko z głowy. Nie powinno być tak źle.
Ok, mamy wszystkie 8 przycisków zmienionych. Taki protip jeszcze na sam koniec, upewnijcie się, oprócz tego, że wszystko jest dociśnięte, bo dociskajcie te wszystkie piny, switche, nie switche, jakieś kabelki i tak dalej, bo po co potem mieć jakieś problemy, że wam się coś na przykład nie załapuje, nie sczytuje, albo będziecie musieli to rozebrać i jeszcze raz to wszystko podpiąć, albo będziecie się wkurzać, dlaczego mi coś nie działa. Upewnijcie się, że wszystko jest dobrze podpięte z obu stron. No i taki mały protip, używajcie, jeżeli macie jakichś małych narzędzi, tutaj małych śrubokrętów, bo tu naprawdę często w tych arcade stickach te kabelki są mocno poplątane. Nie zawsze są takie arcade sticky, że jest wszystko fajnie posegregowane, poukładane i jest to o wiele łatwiejsze, no ale ja mam dosyć starszego arcade sticka i tutaj jeszcze zadyma jest dosyć w kabelkach, jak widzicie. Także używajcie małych rzeczy, małych narzędzi, żeby tutaj gdzieś przypadkiem czegoś nie zahaczyć i tak dalej, i tak dalej. Lepiej być ekstra ostrożnym i 5 minut dłużej temu poświęcić, niż sobie gdzieś coś urwać, przeciąć i potem się martwić, skąd wziąć części zamienne, które nie są jakieś super łatwo dostępne ogólnie, a tym bardziej w Polsce. Także wszystko z tej strony podociskane. Zobaczmy, jak to się prezentuje z drugiej strony. Bum. Tak to się prezentuje. Dociskam tutaj wszystko dookoła, żeby zadziałało, żeby było wpięte, żeby później nic nie skrzeczało, wszystko działało i tak dalej, i tak dalej. Także tak to się prezentuje. No, śmieszny feeling wam powiem. Śmieszny feeling. No i tak to wygląda z bliska, jak możecie sobie zobaczyć. Tak jak wspomniałem, tutaj można zamontować sobie w środku jeszcze jakiś swój nadruk z małym obrazkiem i będziecie mieli na przykład jakieś znaczki, twarz, czy cokolwiek byście chcieli do środka przycisków, nie? A przyciski stare mam już schowane w pudełeczku. Jeszcze raz wam pokażę firma, która to była, to Qanba Gravity Arcade Buttons i to jest wersja, tak jak tutaj macie, Gravity Buttons Model 30 KS. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Może komuś się to przyda. Tak to wygląda jako produkt finalny. Teraz pozostało mi tylko złożyć tylnią klapkę, no i mamy wszystko gotowe. Także dzięki za oglądanie.